Na torze czwartym Sonia Wołoszyn, KSZO Ostrowiec. Na torze piątym Patrycja Loranty, KSZO Ostrowiec. Na torze szóstym Wiktoria Zawoli, KSZO Ostrowiec. Na torze siódmym Sara Makula, KSZO Ostrowiec. I na torze ósmym Maria Pytel, Barakuda Starachowice.
Piper na to.
Krzok, krzok, krzok.
Proszę Państwa, i kolejna dyskwalifikacja w kategorii mężczyzn. Kamil Ferenc, Wodnik Końskie, został zdyskwalifikowany za brak kontaktu ze ścianą nawrotową. Dziękujemy.
Nie dość, że chłopaczyna ledwo zapłynął, to jeszcze go dyskwalifikowali. Ojeju.
Na dystansie 200 metrów stylem dowolnym kobiet zostanie rozegranych 6 serii. Natomiast w kategorii mężczyzn 9 serii.
No nadrabia trochę. Ale ma szansę na czwarte. No dobrze.
Na prowadzeniu Sonia Wołoszyn, KSZO Ostrowiec.
200.
To już chyba ostatnia prosta.
Tor czwarty Sonia Wołoszyn, KSZO Ostrowiec, czas 2 minuty 07 i 26 sekundy. Sonia Wołoszyn jest również zawodniczką Szkoły Mistrzostwa Sportowego.